Donald Tusk to osoba o wyjątkowo dobrym poczuciu humoru. Były premier, a obecny przewodniczący Parlamentu Europejskiego zadziwił swoich fanów na Facebooku, publikując bardzo humorystyczne życzenia świąteczne. Internauci są zachwyceni. Donald Tusk wielokrotnie w ciągu swojej kariery politycznej wykazywał się wielkim dystansem i poczuciem humoru. O błyskotliwych wypowiedziach byłego polityka P O przez lata mogli przekonywać się jego przeciwnicy polityczni, a także obserwatorzy polityka w jego social mediach. Życzenia świąteczne, jakie polityk złożył z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, bez wątpienia staną się hitem. Donald Tusk życzy wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt. Na Facebooku popularnego polityka pojawiło się wideo prezentujące go w popularnym programie Szansa na sukces. Ówczesny wiceprzewodniczący Unii Wolności w show prowadzonym przez Wojciecha Manna wykonał na antenie telewizji publicznej tradycyjną kolędę wśród nocnej ciszy. Na końcu umieszczonego wideo widzimy nagranie z dwa tysiące osiemnastego roku, na którym były premier obiecuje, że już nie będzie śpiewał i życzy Polakom, jak też całej Europie wszystkiego najlepszego. Życzenia moim rodakom i wszystkim Europejczykom, abyśmy wśród tej nocnej ciszy usłyszeli siebie nawzajem, swoje głosy miłości i nadziei. Nadziei na lepsze jutro, na tylko dobre zmiany, i że my sami będziemy lepsi dla innych, powiedział Donald Tusk. Internauci byli zachwyceni, nie trzeba było długo czekać, żeby film autorstwa Tuska stał się prawdziwym hitem wśród polskich internautów, którzy bardzo ochoczo zaczęli komentować występ polityka. Obserwatorzy zwrócili uwagę na wielki dystans, jakim wykazał się były premier, a także życzyli mu wszystkiego najlepszego. Tak zachowuje się człowiek spełniony, bez kompleksów, z dystansem do siebie. Przeciwieństwa chyba nie muszę wskazywać palcem. Pisał jeden z internautów.
Genialne, panie premierze, wszystkiego najlepszego nawet z tego dalekiego mentalnie Podkarpacia. Tu też są ludzie, którzy marzą o powrocie do normalności i będą sobie wzajemnie życzyć, stwierdził ktoś inny. Również i dla pana spokojnych świąt wielki szacunek. Dziękujemy za życzenia, brzmi kolejny komentarz. Bez zarycia, takie z serca i zwyczajne. I również wszystkiego dobrego na ten czas dla pana i rodziny, pisał zachwycony internauta.